Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat firmy Intel i tego, co planuje zrobić w najbliższym czasie, jeżeli chodzi o kopanie bitcoina. To jest B K World, imię Bartosz, zapraszam serdecznie do oglądania. Już w najbliższą niedzielę, to jest dwudziestego lutego, rozpoczyna się duża międzynarodowa konferencja I S S C C dwa tysiące dwadzieścia dwa edycja. Konferencja, która myślę, że dla wielu z Was jest anonimową imprezą, ale właśnie to podczas tej imprezy Intel dwudziestego trzeciego lutego zamierza zaprezentować swój najnowszy chip, chip, który ma być wykorzystywany, implementowany w urządzeniach, w maszynach A S I C, a jak dobrze wiecie, tego typu urządzenia są skutecznie wykorzystywane właśnie do zatwierdzania transakcji, do zatwierdzania bloków w sieci Bitcoina. Dlaczego o tym wspominam? Bo jak dobrze wiecie, w ostatnich latach tak naprawdę został zbudowany duopol, jeżeli chodzi o dostawców tego typu urządzeń, urządzeń właśnie A S I C do kopania między innymi różnych kryptowalut, ale tutaj w szczególności właśnie skupiam się na, na kopaniu kryptowaluty Bitcoin. Urządzeń typu właśnie A S I C, jak dobrze wiecie, Antminery i MicroBT są to urządzenia, które tutaj przez wielu, wielu górników, duże, duże firmy zresztą również wykorzystywane są właśnie, aby tutaj kopać, zatwierdzać, zabezpieczać między innymi właśnie sieć Bitcoina. I dlaczego o tym, o tym wspominam, o tym, o tym duopolu? Ponieważ jeżeli tutaj wszystkie te informacje prasowe, które do tej pory Intel przedstawił przed zbliżającą się imprezą, wszystko wskazuje tutaj, że to wydarzenie może być takim dużym game changerem, jeżeli chodzi o o układ sił, o ten duopol, który został właśnie stworzony przez te dwie azjatyckie firmy. Jeżeli tutaj te informacje o dużo, dużo niższym poborze prądu w przeliczeniu oczywiście na, na terahash okażą się prawdziwe i faktycznie Intel dowiezie to, co tutaj do tej pory zaprezentował właśnie z różnych informacji prasowych, to tutaj na pewno może dojść do du-, dużego zmiany układu sił. A jak dobrze wiecie, w ostatnich miesiącach, kiedy to doszło do ponownego, ponownego banu na rynku azjatyckim, jeżeli chodzi o kopanie kryptowalut i kiedy spojrzycie sobie właśnie na ten wykres, wykres trudności kopania tego, tej całej mocy obliczeniowej, to dobrze widzieliście, że ten cały hashrate z firm, z firm i kopalni chińskich został właśnie przeniesiony między innymi do Stanów Zjednoczonych i z tego, co dzisiaj na, nawet tutaj się szacuje, około dziesięć procent tej mocy obliczeniowej znajduje się właśnie na, w stanie, w stanie Teksas. Czy to znowu jest dobra droga? Nie lubię tutaj, żeby ta, żeby ta sieć była zabezpieczona przez, przez moc obliczeniową, która znajduje się oczywiście na terenie jednego kraju, ale na pewno tutaj ten układ sił, jeżeli chodzi o dostawców, dostawców samego, samego urządzenia, jest tutaj ważny i na pewno bardzo mocno tutaj też wpłynie na, na tą, na tą branżę, branżę miningową. Ale okej, wróćmy jeszcze tutaj do, do samego chipa. Z notek pas-, prasowych, jakie Intel tutaj udostępnił w ostatnich tygodniach, miesiącach, to tutaj mówimy właśnie o, o chipie B Z M jeden, który jak dobrze tutaj widzicie charakteryzuje się wydajnością, opłacalnością na poziomie jednego, przepraszam, osiemnaście przecinek dwa wata na jeden terahash, co kiedy zestawimy sobie to właśnie z Bitmainem S dziewiętnaście X P, który dopiero ma się pojawić, jeżeli chodzi o, o firmę Bitmain, ale jeżeli porównamy sobie nawet to do istniejącego już S dziewiętnaście J Pro, to dobrze tutaj widzicie, widzicie, że ta, ta wydajność jest dużo, dużo lepsza w przeliczeniu oczywiście na, na terahash niż to oferuje właśnie konkurencja w postaci Bitmain, czy, czy już nie mówię o MicroBT. Zobaczymy właśnie, co tutaj się wydarzy podczas właśnie tej konferencji i na pewno tutaj dla całego rynku miningowego bardzo fajnie, że tutaj coraz więksi gracze, coraz więcej firm tutaj ma się pojawić właśnie, jeżeli chodzi o układy A S I C. Spowoduje to, myślę, w dłuższym perspektywie, dłuższej perspektywie czasu oczywiście myślę, że to będą tańsze urządzenia, bardziej przystępne. Oczywiście to też nie, nie mówię tutaj o urządzeniach, które za chwilę trafią do nas, do nas pod strzechy, bo jak dobrze wiecie, cała ta branża miningowa jest też tutaj dosyć mocno manipulowana. Jak dobrze wiecie z, z różnych newsów, informacji prasowych, na przykład tutaj firma Grid, która zajmuje się właśnie między innymi kopaniem kryptowaluty, kryptowaluty Bitcoin, już teraz złożyła duże, ogromne zamówienia właśnie na, na ten nowy, na ten nowy układ B Z M. I jak dobrze wiecie, tutaj zagwarantowali sobie, że mają sztywną cenę, jeżeli chodzi o zamówienia, zamówienia złożone aż do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc jak dobrze wiecie, tutaj te ceny na pewno do, do tych dużych graczy, dużych kopalni są dużo, dużo, dużo inne, dużo niższe na pewno niż w stosunku właśnie do takich detalicznych górników, jak tutaj mowa o, o, o nas samych, tak? Ale okej, ważne jest to, że tutaj mamy dywersyfikację. Z takich newsów z kuluarów dochodzą do mnie informacje właśnie, że jeszcze trzy inne duże firmy pracują właśnie aktualnie nad A S I C-ami. Jeszcze tutaj nie zostały ujawnione nazwy tych firm. Możemy tylko oczywiście się domyślać, o, o kim tutaj mówimy, ale to jest zawsze dobra droga, jeżeli chodzi o pojawienie się nowych, nowych rozwiązań, nowej, nowej, nowej konkurencji dla tego duopolu, który tutaj przez lata miał miejsce. To zawsze są bardzo, bardzo ważne i, i myślę, że dobre dla całej branży, jeżeli chodzi o zabezpieczenie sieci, bo im, im bardziej zabezpieczona sieć, im, im, im większy hash rate tutaj, jeżeli chodzi o, o zatwierdzanie tych bloków, to tutaj wiadomo, że ten Bitcoin również będzie zyskiwał na, w cudzysłowie, popularności, ale przynajmniej na, na, na wartości. Jeżeli tego typu duże, duzi gracze zaczynają właśnie, próbują uciąć sobie kawałek właśnie tego tortu, to tutaj z perspektywy najbliższych lat, dekady, czy też nawet niech to będzie piętnaście lat, to tutaj myślę, że ta wartość Bitcoina jak najbardziej może, może tylko tutaj wzrastać. Oczywiście do tego trzeba wziąć całą politykę, geopolitykę, jeżeli chodzi o makroekonomię całego świata. Te wiele, te wiele czynników będzie tutaj wpływało oczywiście na aktualną wycenę, ale jeżeli dajecie sobie czas i ten komfort, że tutaj akumulujecie satoshi z Bitcoina, czy też sami kopiecie właśnie kryptowalutę Bitcoin, to myślę, że z perspektywy wielu lat to może tylko tutaj wszystkim nam się opłacić. Więc to są oczywiście bardzo dobre newsy.
Nie podoba mi się do końca to, że już tego typu firmy jak Grid, o której wcześniej wspomniałem, mają, mają to prawo, oczywiście są dużymi graczami, dysponują całkowicie innymi, innym kapitałem i tutaj mają te możliwości, aby zagwarantować sobie dostawy, co oczywiście w ostatnich, ostatnich latach, zwłaszcza tych covidowych latach, dobrze wiecie, że ta dostępność, jeżeli chodzi o układy, o sam krzem, czy też o w ogóle siatkę, siatkę dostaw, to tutaj było to dosyć mocno utrudnione, co na pewno tutaj nie wpływało dobrze, jeżeli chodzi o cały świat miningowy. Mam tutaj na myśli ceny i dostępność kart graficznych, ceny i dostępność właśnie A S I C minerów, ale oczywiście dla, dla wielu dużych graczy z kapitałem takiej bariery tak naprawdę nigdy nie było. Jeśli chodzi o samą imprezę, o samą konferencję I S S C C, to musicie wiedzieć, że jest to impreza, nie jest to impreza stacjonarna, jest to impreza wirtualna, więc jeśli tylko macie ochotę uczestniczyć, wystarczy tutaj właśnie zarejestrować do, do tej imprezy. Jeśli macie ochotę wysłuchać panelu, podczas którego właśnie będzie premiera chipu od Intel, to jak najbardziej tutaj zachęcam Was do tego, aby się zarejestrować. Nic to, nic tak naprawdę nie kosztuje. Warto się zarejestrować i wysłuchać na żywo właśnie tego, co ma tutaj do powiedzenia, do powiedzenia Intel. Oczywiście ja nie jestem tutaj fanem tego typu imprez, tego typu premier. One wyglądają trochę surowo, trochę sztampowo, nie są często właśnie takimi medialnymi, spektakularnymi imprezami, ale jeśli ktoś ma ochotę tutaj posłuchać, co ma właśnie do powiedzenia przedstawiciel Intel, to zachęcam właśnie, aby, aby się tutaj zarejestrować. Okej, nie jest to może must have do, do obejrzenia, bo wiadomo, że w późniejszych notkach prasowych oczywiście usłyszymy, co tutaj, co tutaj Intel powiedział, ale jeśli ktoś ma ochotę i jest z Was technologicznym geekiem, to serdecznie Was tutaj zapraszam i, i, za, i zarejestrujcie się. Jeśli już właśnie dzisiaj mówię o maszynach A S I C i kopaniu kryptowaluty Bitcoin, to jeszcze dosłownie jedno zdanie na temat tego, co wydarzyło się w ostatnim tygodniu, a mianowicie Valkyrie uzyskało zgodę od S E C u i mogła tutaj uruchomić swój własny E T F z ekspozycją właśnie na firmy, które kopią kryptowaluty, właśnie tutaj między innymi kryptowalutę Bitcoin. Jak dobrze widzi, widzicie, cały czas tutaj dostajemy sprzeczne kompletnie informacje, jeżeli chodzi o, o świat kryptowalut. Banują, zamykają, nie pozwalają. A jak dobrze tutaj widzicie, duży biznes dobrze się bawi i cały czas tutaj potrafi i skutecznie to robi, jeżeli chodzi o zarabianie miliardów dolarów. I w tym wypadku, tak jak Wam mówię, mówiłem przed chwilą, Valkyrie dostało zgodę od S E C u i już dzisiaj można kupować, czyli duży kapitał może faktycznie zainwestować w cudzysłowie w Bitcoina, bo tak jak mówię, tutaj E T F jest skupiony właśnie na firmach wydobywczych, jeżeli chodzi o kryptowalutę Bitcoin. Wydobywczych oczywiście dobrze wszyscy tutaj wiemy, bierzemy to w duży cudzysłów. Mówię tutaj o firmach, które zajmują się zabezpieczaniem, kopaniem, zatwierdzaniem transakcji właśnie w sieci, w sieci między innymi Bitcoin, więc tak jak, tak jak Wam mówię, duży kapitał dobrze się bawi i czerpie coraz większe zyski, jeżeli chodzi o różne tutaj instrumenty, stąd też możliwość przez duże fundusze inwestycyjne, możliwość właśnie gdzieś, gdzieś pośrednio inwestycje właśnie w Bitcoina poprzez właśnie E T F z ekspozycją właśnie na, na kopalnię. Duży oczywiście news, coraz więcej widzimy tutaj, mm, dochodzi różnych rozwiązań, jeżeli chodzi o możliwości inwestycyjne przez duży kapitał, co nie do końca może, może było tutaj mm, takim oczekiwaniem, jeżeli chodzi o twórcę Satoshiego Nakamoto, bo jak dobrze widzicie, dzisiaj ten rynek tak naprawdę nie jest, nie jest tak naprawdę spekulowany przez małych graczy, którzy ze strachu sprzedają towar i ten rynek, rynek na przykład spada, czy też akumulacja i rynek, i rynek rośnie, ale mam tutaj na myśli, że widać gołym okiem, że dzisiaj duży gracze tak naprawdę rozgrywają tutaj bardzo mocno tego bitcoina i takim przykładem choćby jest tutaj najbliższy miesiąc, marzec, kiedy to ponownie ma się, ma się zebrać F O M C i ogłosić, czy w końcu podnoszą te stopy procentowe, czy nie podnoszą, jeżeli chodzi o rynek amerykański. I tylko nawet z tej perspektywy widać mocno, jak tutaj cały rynek kryptowalut wyczekuje również tej informacji, czyli to pokazuje, jak bardzo już dzisiaj rynek, rynek kryptowalut, mam tu na myśli w szczególności właśnie Bitcoina, jest zmanipulowany przez te duże, gigantyczne pieniądze, które trafiają właśnie między innymi za pomocą właśnie tego typu E T F, E T F-ów do, do tego świata. Ale okej, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dajcie mi znać, co wy myślicie o tym najnowszym chipie Intela, czy również czekacie właśnie na premierę. Ja nie powiem tutaj, bardzo, bardzo mocno przyglądam się tej, tej sytuacji. Podoba mi się tutaj właśnie, że idą te nowe rozwiązania technologiczne, jeżeli chodzi o tą, tą, tą narrację, żeby tutaj ten Bitcoin stał się bardziej zielony niż jest. Oczywiście, jeżeli dobrze tutaj śledzicie ten, ten świat, to dobrze wiecie, że tutaj wiele kopalni, szczególnie właśnie tutaj zwraca uwagę właśnie na to, aby korzystać z zielonej energii, aby tutaj nie, nie, nie doprowadzać właśnie do jeszcze większego, nie, do większego zniszczenia przyrody, jeżeli chodzi o emisję, emisję C O dwa. Ale oczywiście to nie jest o tym odcinek. Dajcie mi znać właśnie, co myślicie o tym najnowszym, najnowszej premierze Intela, która ma się pojawić. Czy będziecie właśnie oglądać? Zostawcie mi tutaj w komentarzu właśnie pod materiałem. To było na tyle. Zostawcie kciuki w górę, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Pozdrawiam Was, cześć.